Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No, bardzo głośno odpowiadacie, super. Przed chwilą taki mały teścik zrobimy. Przed chwilą były słowa psalmu. Kiedy Pan przybędzie, kiedy co się stanie? Pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. Takie były słowa refrenu przed chwilą. Właśnie. Popatrzcie, z narodzeniem Jezusa było tak. No właśnie, jak było z narodzeniem Jezusa? Wiemy, że wszystko zaczęło się gdzie? W Betlejem, w Nazarecie czy gdzie indziej? Na pewno. Gdzie się wszystko zaczęło?
Betlejem.
Nie. Mówiliśmy Adam i Ewa, czyli gdzie się wszystko zaczęło?
W raju.
Wszystko zaczęło się w raju. Moi drodzy, więc dzisiaj o tym raju sobie powiemy kilka słów, a właściwie o Adamie i Ewie, co się tam wydarzyło i jakie obietnice w tym raju zostały przez Pana Boga złożone. Moi drodzy, Pan Bóg przechadzał się po raju. Jak myślicie, po co mógł się Pan Bóg przechadzać po tym raju? Żeby spotkać się z kim przede wszystkim? No.
Adamem i
Żeby spotykać się od czasu do czasu z Adamem i Ewą. Przecież oni prowadzili życie jakie? Jacy byli w raju?
Szczęśliwi.
Szczęśliwi, radośni. Tak jak wy teraz jesteście radośni, bo przyszliście na roraty, aby przede wszystkim dobrze przygotować się na Boże Narodzenie. Wszystko w tym raju mieli. Nie musieli pracować, nie musieli chodzić do szkoły. Mieli piękne owoce do spożywania. Były piękne motyle, piękne drzewa, czyli wszystko było jakie? Piękne, tak, wszystko było piękne. Ale coś wydarzyło się pewnego dnia, wpadli w pułapkę. No właśnie, wpadli w pułapkę. Jaka to była pułapka, to o niej sobie za chwilę powiemy, ale teraz posłuchamy naszej roratniej piosenki. Może nie być słów, ale wy już te słowa powinniście znać.
Z narodzeniem Jezusa było tak.
Z narodzeniem Jezusa było tak. Na początku Bóg dał cały raj, ale potem coś wydarzyło się i naprawdę zaczęło dziać się źle.
Posmutniała mojego brata twarz, wielka woda zalała cały świat. Na kamieniu ktoś wyrył 10 słów. Co mam zrobić, by dobrze było znów?
Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za Tobą, Panie, za Tobą, Panie. Z narodzeniem Jezusa było tak. Emanuel, mówiono, będzie znak. Anioł paszczy głodnego zamknął lwa. Na pustyni ktoś wołał:
Idzie Pan!
Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za Tobą, Panie, za Tobą, Panie. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za Tobą, Panie, za Tobą, Panie.
Z narodzeniem Jezusa było tak.
Ona Bogu odpowiedziała tak.
Pastuszkowie śpiewali gloria wraz,
a królowie kłaniali mu się w pas. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za Tobą, Panie, za Tobą, Panie. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za Tobą, Panie, za Tobą, Panie. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie, za Tobą, Panie, za Tobą, Panie.
Z narodzeniem Jezusa było tak.
Dobrze, czyli jesteśmy w naszym ogrodzie. A jak myślicie, może ktoś z was pamięta, jak inaczej nazywał się ten ogród, ten raj? Może ktoś pamięta jakąś nazwę?
Gaj?
Nie.
Ogród Eden?
Ogród Eden, tak. To można przetłumaczyć, że to jest ogród rozkoszy. To będzie wam potrzebne do pytania, które będzie na jutro, więc Eden to znaczy ogród rozkoszy. I teraz za chwilę posłuchamy naszego bohatera adwentowego, czyli kogo? Dziadka Jezusa, czyli Joachima, który nam opowie, jaką to obietnicę złożył Pan Bóg pierwszym ludziom.
Adam i Ewa. Z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać według upodobania, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść. Powiedział Bóg do Adama i Ewy. Gdyby tylko zechcieli posłuchać tego jednego przykazania, historia potoczyłaby się inaczej. To była jedna, jedyna prośba właściciela ogrodu. Jedno, jedyne drzewo, z którego nie mogli zrywać i jeść. Niestety, pierwsi ludzie nie spełnili tej prośby. Do ogrodu wślizgnął się nieprzyjaciel. Podszedł do Ewy i zadał jej podchwytliwe pytanie, czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu? Ewa rozpoczęła dyskusję z nieprzyjacielem i to sprowadziło na nią nieszczęście. Nie tylko zresztą na nią, ale też na wszystkich ludzi. Wszystko zaczyna się psuć, kiedy człowiek nie słucha Boga i zaczyna układać życie po swojemu, ignorując przykazania.
Właśnie, pierwsi ludzie nie posłuchali Pana Boga i wiemy, jak się to skończyło. Jeśli my nie wypełniamy Bożych przykazań, to wiemy, jak się to również dla nas kończy. Popadamy w co? Pułapki, a taką pułapką dla nas jest grzech. Tak jest. Moi drodzy, ale Pan Bóg nie byłby Panem Bogiem, gdyby nie złożył człowiekowi obietnicy. Czy zostawił pierwszych ludzi bez jakiegokolwiek zapewnienia?
Tak wyrzucił ich z ogrodu i tyle? Nie. Pan Bóg postąpił tak, jak postępuje każda mama, kiedy nie opuszcza płaczącego dziecka. Kiedy mama słyszy płacz dziecka, to zaraz biegnie, sprawdza, co się tam stało, czy się jakaś krzywda nie dzieje dziecku. Tak samo zrobił Pan Bóg. Pan Bóg wypowiedział wtedy takie piękne słowa. Wprowadzam nieprzyjaźń pomiędzy ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. I wiemy, że tym potomkiem za jakiś czas okaże się kto? Jezus Chrystus, który zbawi świat. Moi drodzy, popatrzcie, mimo że trzeba było tyle czekać na spełnienie tej obietnicy, to warto było czekać, bo Pan Bóg jak coś obieca, to zawsze tej obietnicy dotrzymuje. Nawet wtedy, kiedy trzeba by było na to długo, długo czekać. I waszym zadaniem po dzisiejszych roratach jest tak. Po pierwsze, porozmawiać z waszymi rodzicami, ale nie o was, nie o nich, ale o waszych przodkach. Szczególnie o waszych pradziadkach, prababciach i zapytać się na przykład, jak oni wtedy żyli, czym się zajmowali, jaka była ich wiara, miłość do Pana Boga. Jestem pewny, że dowiecie się wielu, wielu wspaniałych i mądrych rzeczy. To tyle na dzisiaj. Oczywiście zapraszam nieustannie na kolejne roraty i nieustannie kieruję prośbę o to, abyście zawsze kogoś przyprowadzili. Przynajmniej jedną, dwie osoby więcej, to już będziemy się cieszyć, że jest nas większa, większa grupa, która przygotowuje się tak pięknie na narodzenie Pana Jezusa. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia jutro.